Cześć, mówi Tomek, mistrz gry. Dziś odpowiem na pytanie, czy organizować sesję zero. Nie, oczywiście, że nie. Jest to czysta strata czasu, który powinien być przeznaczony na granie. Wszystko, co uzgadnia się na sesji zero, można uzgodnić w 20 minut przez dowolny komunikator internetowy. I jeszcze zostanie to na piśmie. Zazwyczaj elementem sesji zero jest tworzenie postaci. To kolejny błąd. Tworzenie postaci to jest czynność indywidualna, a nie grupowa i w najlepszym przypadku skończy się to tym, że mistrz gry z jednym graczem będzie tworzył postać, a pozostali będą nudzili się jak mopsy. W najgorszym zaś przypadku wyjdą na jaw sekrety postaci gracza i wszystko to straci jakikolwiek sens. Skoro tak, to dlaczego 100% poradników YouTube'owych zaleca nam organizowanie sesji zero? No, wynika to po prostu z typowego, idealistycznego podejścia. Wszyscy zakładają, że znów jesteśmy w gimnazjum i mamy wpytę czasu, który możemy poświęcić na wstępne uzgodnienia, po których nastąpi 2-3 lata wspólnej kampanii. No ale praktyka uczy nas, że tak nie jest, że kampanie kończą się po kilkunastu, a najczęściej po kilku sesjach. I naprawdę szkoda jednej, czasami trzeciej tego czasu poświęcać na spotkania, które mają dynamikę nasiadówek w korporacji. Podsumowując, sama idea uzgodnienia przed rozpoczęciem gry, czego nie tolerujemy, a jaki styl lubimy, jest słuszna, ale zrobić to należy przez komunikator internetowy w ciągu kilkunastu minut i wziąć się do tego, co jest istotą naszego hobby, czyli do grania w RPG. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia.